Wirtualne spacery po Izraelu z Anis Pol Travel.
Witam Was serdecznie w następnym odcinku naszych wirtualnych spacerów po Izraelu. E, dzisiaj zabieramy Was na pustynię Negew, gdzie się wybieramy, gdzie zamierzamy nakręcić kilka fajnych odcinków, mam nadzieję interesujących dla Was. E, najpierw udamy się do Mitzpe Ramon, to jest e, taka mała miejscowość, która znajduje się nad kraterem. Kraterem, który nie powstał a, przez uderzenie meteorytu, jest to tak zwany Maktesh, czyli krater erozyjny. Ale jak powstał, jak wygląda, dowiecie się oczywiście z odcinka, na który serdecznie zapraszam. Zapraszam również do komentowania, do odpowiadania na nasze zagadki. No i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, bardzo nam to pomoże. Dziękujemy i miłego oglądania.
Mitzpe Ramon to małe miasteczko położone na krawędzi jednego z najwspanialszych cudów natury Izraela, Makteszu Ramon, czyli krateru Ramon. To miejsce przyciąga miłośników przyrody, pustynnych krajobrazów oraz astronomii. To miejsce, które zachwyca swoim krajobrazem, ciszą i niezwykłym klimatem. Chociaż Maktesh Ramon często nazywany jest kraterem, to nie powstał w wyniku uderzenia meteorytu ani erupcji wulkanu. To największy na świecie krater erozyjny, czyli formacja geologiczna powstała w wyniku długotrwałej erozji skał osadowych. Krater Maktesh Ramon to forma erozyjna powstała w wyniku złożonych procesów geologicznych trwających dziesiątki milionów lat. Około dwieście milionów lat temu w okresie jurajskim i kredowym region Negewu był dnem płytkiego morza. Przez miliony lat gromadziły się tam osady morskie, głównie wapienie, piaskowce i dolomity. Około sto milionów lat temu podczas orogenezy alpejskiej, czyli procesów górotwórczych, które formowały Alpy, Karpaty i inne pasma górskie, Afryka zaczęła zbliżać się do Eurazji. Te ruchy tektoniczne spowodowały wypiętrzenie się obszaru, który wcześniej był dnem morskim. W efekcie powstała duża kopuła skalna. Około pięćdziesiąt milionów lat temu po wypiętrzeniu skały zaczęły ulegać wietrzeniu i erozji. Woda i wiatr stopniowo usuwały bardziej miękkie skały, szczególnie piaskowce, w środkowej części kopuły, pozostawiając twardsze krawędzie z wapieni i dolomitów. Proces erozji postępował przez miliony lat, aż około pięć milionów lat temu środek kopuły został całkowicie wymyty, tworząc wielką nieckę otoczoną stromymi zboczami. W ten sposób powstał klasyczny Maktesh, ogromne zagłębienie o długości czterdziestu kilometrów, szerokości dziewięciu kilometrów i głębokości do pięciuset metrów. Dlaczego Maktesh Ramon jest tak unikalny? Bo w przeciwieństwie do zwykłych dolin erozyjnych, Maktesh powstaje tylko w wyniku stopniowej erozji od wewnątrz, bez udziału rzeki przecinającej góry. Jest to największy i najbardziej spektakularny Maktesh na świecie, a w jego wnętrzu można zobaczyć niezwykle różnorodne warstwy geologiczne odsłaniające skały sprzed dwustu milionów lat.
Obecnie Maktesh Ramon to jedno z najważniejszych miejsc turystycznych i geologicznych w Izraelu, a także część rezerwatu przyrody Ramon. Jego krajobraz przypomina powierzchnię Marsa, dlatego NASA i inne organizacje prowadzą tu badania związane z eksploracją kosmosu. Jego księżycowy krajobraz przypomina sceny z filmów science fiction, a bogata geologia sprawia, że to prawdziwy raj dla miłośników przyrody. W Mitzpe Ramon znajduje się punkt widokowy i promenada na skraju krateru. To najlepsze miejsce do podziwiania panoramy. Nocą można tu zobaczyć niesamowite niebo pełne gwiazd. Niedaleko punktu widokowego znajduje się centrum turystyczne Maktesh Ramon. To multimedialne muzeum, które opowiada o geologii krateru i izraelskim astronaucie Ilanie Ramonie, który zginął w katastrofie wahadłowca Columbia. W samym kraterze są dwa szlaki trekkingowe. Szlak geologiczny, który pokazuje historię formowania się krateru, oraz tak zwany szlak stolarski, gdzie można zobaczyć skały o kształcie przypominającym drewniane belki. Krater można zwiedzać też jeepami. To jedno z najbardziej emocjonujących przeżyć. W okolicy można odwiedzić farmę alpak i lam, które zostały sprowadzone tu z Ameryki Południowej. Natomiast na samym punkcie widokowym często spotyka się kozice górskie. Mitzpe Ramon to jedno z najlepszych miejsc do oglądania nocnego nieba. Istnieją tu specjalne wycieczki z przewodnikiem, który pokazuje planety i gwiazdy przez teleskopy. Dziękujemy, że byliście z nami podczas tego filmu. Serdecznie zapraszamy na następne oraz do subskrypcji naszego kanału. Zachęcamy również do brania udziału w konkursie i do komentowania. Wszystkie dane Anis Pol Travel oraz sklepu Sababa znajdziecie w opisie filmu.